Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
No dobrze, a co z tymi przepisami w Polsce? One powinny iść w którym kierunku? Bo tak niby je lekko ostatnio liberalizujemy, ale tak naprawdę to wiele, wiele lat temu zostały zaostrzone. I właściwie żadne nie
Ja uważam, że
Ale cały czas jest zakaz, obowiązuje.
powodują...
Ja uważam, ja
No.
Tak, tak, to tak.
uważam że, że ta sytuacja jest przede wszystkim zła dla państwa polskiego, bardzo kosztowna i odbijająca się na, na, na losach ludzi.
Czyli co, legalizacja?
Nie, nie, nie mówię, że legalizacja. Mówię o tym, że przepisy, które powodują, że posiadanie każdej ilości marihuany skutkuje więzieniem, są po prostu absurdalne. To powoduje, że więzienia nie są pewne, pełne przestępców, tylko są pełne ludzi, którzy zostali złapani posiadając, nie wiem, marihuanę przykładowo, czy haszysz i to jest rzecz,
Są zupełnie bardziej liberalne przepisy, czyli
No właśnie, no bo jest
która
są kraje, które idą
taka szkoła, która mówi, że żeby z pewnymi patologiami walczyć, to trzeba pewne rzeczy chociażby częściowo zalegalizować, tak? A druga szkoła mówi, że trzeba je zakazać, ścigać, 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 tylko ścigać dealerów, a nie tamtych, co to ma.
no, ścigać przestępców, bez wątpienia narkobiznes jest, jest potężnym, potężnym problemem, nie tylko zresztą, nie tylko zresztą w Polsce. Natomiast wydaje mi się, że ten stan rzeczy, który mamy w tej chwili, akurat dla narkobiznesu jest bardzo opłacalny.
Mi się wydaje, że, że ważniejszą sprawą od przepisu, zmieniania kolejny raz przepisów jest zmiana filozofii sądzenia raczej. Chodzi o to, że, żeby sędzia, który powinien kierować się jakimś, jakimś właśnie roz, rozeznaniem, doświadczeniem i tak dalej, i tak dalej, miał, miał większą, większe pole do działania.
rozsądkiem.
No tutaj jeśli mu się zapisze, że, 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 że każdy, kto ma tam, nie wiem, jakieś parę paprochów tej, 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 tych konopi w kieszeni, to już jest przestępca i trzeba go wsadzić, jest źle. I, i, i moim zdaniem jeszcze gorzej jest, jest kiedy, kiedy w ogóle byśmy zliberalizowali to wszystko tak, że, że no, można było w każdym kiosku
Ja się zgadzam, ja też, ja też nie jestem, ja też nie jestem
Ja tylko
sprzedawać.
zwolennikiem liberalizacji.
przypomnę taki, taki
Sędzia musi, musi po prostu skazywać na podstawie nie tylko przepisów, ale, ale własnej, własnej mądrości, doświadczenia życiowego i, i zawodowego.
Ma, ma, masz oczywiście rację, natomiast jesteśmy, jesteśmy w trochę w takiej pułapce jakiejś prawniczej, sądowej. Ja tylko przypomnę taki dość głos, głośny przypadek muzyka e, e, Rafała Kwaśniewskiego z zespołu P R L. To jest taki popularny zespół z lat, z lat dziewięćdziesiątych.
Legenda, legenda, tak.
Z lat dziewięćdziesiątych. Także muzyk grał kiedyś w Kulcie i w elektrycznych gitarach. On w tej chwili ma wyrok bodajże siedmiu lat. To jest, to jest niesamowite. Nie był handlarzem narkotyków, nie handlował narkotykami, był po prostu narkomanem, był po prostu człowiekiem chorym i po prostu co chwila miał te, uzbierał ilość tam tych, tych wyroków, kolejne zawieszenie, kolejne zawieszenie, przy piątym czy szóstym zawieszeniu po prostu sumowano mu to i, i wyszło siedem i pół
Mhm.
Czyli
roku więzienia. No, tyle to już niektórym za, dają za poważne przestępstwa, więc Tak naprawdę, no, czy on powinien siedzieć w więzieniu? Sytuacja jest teraz patowa, właściwie nie można go, go e, zwolnić, jest wyrok, on już siedzi chyba trzeci rok w więzieniu.
Właściwie to powinien być tam poddany jakiejś terapii, leczony, ktoś powinien mu pomóc.
Sytuacja... Nie, no nie, no już, no wiesz, w więzieniu nie bierze, <laughs> także, także nie, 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 nie pali.
O! Słyszałam, że dużo narkotyków jest akurat w więzieniach i w aresztach, choć oczywiście ich nie ma oficjalnie.
Nie, że media mają też taką tendencję, że wpadają, e, chwytają gorący temat, tak? Wpadają w taką histerię. Czy my nie ulegamy jakiejś histerii? E, e, trzymajmy pewne proporcje. No właśnie przed chwilą mówiliśmy fotora- fotoradary, w jakiś poważny, długi weekend ginie kilkadziesiąt osób na drodze z powodu różnych Z powodu różnych chorób, naprawdę z powodu zapalenia płuc, myślę, że parę tysięcy, nie znam statystyk, ale rocznie ludzi umiera, czy z powodu grypy.
No więc właśnie, no a my się zastanawiamy, czy marihuana zabija, no. Nie wiem, grypa.
Natomiast no, jest człowiek, który może też nie wiadomo, czy nie jest to zbadane, czy pod wpływem marihuany, czy, czy z innych powodów popełnił samobójstwo.
No rodzice raczej nie mają wątpliwości chyba, którzy
I, i, no tak, ale no, nie,
To, to jest z ich
to dość dokładnie
no jest to przykry
punkt widzenia, to
to
wypadek, jest, jest, jest to
prawda.
zbadali w śmierć.
Mhm.
przykry wypadek, ale no, w sensie statystyki, no to trochę jest yy, naginanie teraz tematu.
Proszę Państwa, jest bardzo ciekawa, jest bardzo ciekawa rozmowa w Gazecie Wyborczej, zdaje się wczorajszej, z terapeutą, który zajmuje się marihuaną. I on powiedział bardzo ważną rzecz, że być może jest tak, że marihuana uwydatnia pewne, pewne, pewne predyspozycje psychiczne, które istnieją. I terapeuta, który, który tą rozmowę, w tej rozmowie występuje, nie ma co do tego wątpliwości, ale z tego co wiem, tutaj pan Krzysztof Skiba na samym początku powiedział o tym, no chyba historia nie zna przypadku żadnego muzyka rockowego, który zginął, którego zabiła marihuana.
Którego zabiła marihuana. No, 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 jest wiele przypadków przedawkowania, ale o wiele cięższych narkotyków. No
No ale jednak,
Nie wiem, choćby alkoholu, no.
ciężko nawet sobie wyobrazić przedawkowanie. Przedawkowanie. Nie, no, na, na pewno jest tak, że klinicznie zbadano, że takie permanentne za, za, e, używanie marihuany latami może doprowadzać do zmian w mózgu w tym sensie, że, że często powoduje jakieś choroby psychiczne, schizofrenię i takie, takie przypadki są, ale to trzeba palić trzydzieści lat.
no ale też, też faktem, faktem dość powszechnie znanym jest to, że marihuana jest, jest takim wstępem do, do znacznie mocniejszych środków, więc, więc to nie, nie możemy tego bagatelizować.
Może być, tak, to prawda. A ja muszę wam powiedzieć, że,
To jest tak, jak wypijemy jedno piwo, to mamy ochotę na pół litra, no, na tej zasadzie.
No.
że mnie te teksty, mnie te teksty bardziej, muszę powiedzieć, u, u, uderzają nie ze względu na marihuanę, a ze względu na takie trochę świadectwo matki, która
Małe piwo wstępem do...
To na pewno.
No i to jest, i to jest dramatyczne w tym wszystkim i nad tym się należy pochylić.
e, jakby mówi, e, bo wydaje się, że to absolutnie normalna, dobra, kontaktująca się ze sobą rodzina.
Znaczy to, to, jest, to jest szerszy problem, bo to nie dotyczy tylko marihuany, ale w ogóle innych tematów takich młodzieżowych.
Przerażające.
No, rzeczywiście ten okres, znaczy tak, gimnazjaliści, tak, licealiści, często my jako rodzice nie potrafimy z nimi ani rozmawiać, ani na takie tematy, na inne, na tematy związane z seksem, tematy związane z właśnie narkotykami, z jakimiś takie te tematy kontrowersyjne. Uważamy, że oni już sami wszystko wiedzą właśnie w tym internecie, Unikamy tych tematów. Właściwie jesteśmy szczęśliwi, jeżeli nie zadają nam, rodzicom nie zawracają nam głowy, nie zadają nam trudnych pytań. I tu coś gubimy, gubi się ten kontakt. Jesteśmy wszyscy zapracowani, wszyscy gdzieś tam ciągle mają jakąś ważniejsze sprawy niż te dzieci.
Tak, to prawda.
I te dzieci sami so, same sobie gdzieś tam radzą. No i ta, to już wiemy z dawnych czasów, także ta wiedza wyniesiona gdzieś z podwórka, z klatki schodowej, no niekoniecznie musi być wartościowa.
A ja...
No ale te dzieci też nie rwą się do tego, żeby się zwierzać rodzicom.
No, ale to my jednak powinniśmy tu inicjatywę przejąć.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.